Cześć, e, witam was w nowym odcinku z serii Subserial Network. E, zaczynamy bardzo romantyczną muzyczką. E, I tak, mieliśmy, e, zrobię to jeszcze raz, skopiować e, klucz i go wklepać. Zobaczymy. O. E, ta strona jest e, dostępna. Fight on. <laughs> uh, Statement for the Tapnik Memorial Institute. Uh, found at the start of second cycle. Coś tam o syntetykach znowu. Uh, Boże, dużo tego. <laughs> Jestem bardzo ciekawy, czy tą grę da się przejść na pałę. Tak typu, e, nie wiem, tu znajdę szybko jakąś tego klucza, tu tylko wyszukam o here. <laughs> Tak bez czytania niczego. Ale przynajmniej fabuła jest dosyć, dosyć interesująca. E, tam jakieś syntetyki, spiski, tak naprawdę nie wiem, przynajmniej ja nie wiem, co tu się dzieje. <laughs> Eee, Okej, coś tam e, Compassionate, e, okej. Sterilization Recovery Clinic to safely under technical supervision work, work, work. Oh. Okay. That's weird. Co ja kliknę I C U? I C U. Mm, ale ja chcę... Yeah, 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 super. <laughs> Hmm. An old public statement we pass around to newcomers. We let someone there to help us then. It was not stand, but this time to point you on the right track. Czy... E, chwila. <laughs> Approach serialization. E...
Ciągle nie rozumiem. Skomplikowana gra. Fi, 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 fi. <laughs> F I F Y I. Hey, Thierry Deveraux. Whatever you're calling yourself. B e, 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 ish. E, no, e, czekaj, czekaj, zaraz sprawdzę. E, how do you even fight Postman? No what you think you do, know what you are. One. E, czekaj, zaraz sprawdzę. Rep. E, D. Lawrence at Cetes mi to wysłała, więc... Tak? E, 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 excuse me. E, Tiera Adenheimer. E, tak? Tak. E, to teraz Fi. E, Reply. Uh, what do you mean whatever I am? I'm not doing anything out of line, I just want to learn about serialization. To. Pisz. Szybciej pisz. Eee, są... No i co teraz? No ja chcę maila. Connect jest spoko. Eee, no, coś jeszcze? Piszemy jeszcze raz Postman. Postman. Eee, ten w ogóle gościu, Stanton, on jest ważny. Coś tam. Coś tam. <laughs> Tak. Eee, no tym Brim... Czy to, czy to nie jest Brim Memorial Institute? Nie, to jest Tappening Memorial College. Bish, I'm still waiting. Ha. Ale super gra, trzeba poczekać, aż przyjdzie e-mail. I think you know what I mean, you don't belong here. Bit, to znaczy, hmm, jesteśmy mili, tak? You should stop looking, and even if you are mm, what you are pretending to be. E, ale ja chcę wiedzieć, co to serializacja, naprawdę, taki, e, nie ma tu takiej Wikipedii mówiącej typu serializacja to no to robi ci to z mózgiem i mózgu potem nie masz, czy coś w tym stylu. W zasadzie nie wiem, czym jesteśmy. Czym jesteśmy syntetykiem? Pracowaliśmy dla Cetusa i tak. Może nie? Może to wszystko kłamstwo, Illuminati i tak dalej. No. Pff.
No nie, nie delitnę tego. Tylko czekam, aż przyjdzie mi następny mail. Chyba. No, I am. W zasadzie to nie daliśmy jej żadnej informacji, poza tym, że... Czekaj, Cassandra Walker. Nie. Tie, tiara, coś tam. Sales. Hmm. Ja chcę więcej muzyki. No jest... Klaska, nie znam cię, nie? Hi, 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 hi. <laughs> Się będę pobierał więcej razy. Eee... Dobra, wpiszemy to. Aha. Hmm, to samo. Fight on. A to? Byczo. Chyba, że... Nie, nie mogę jej odpowiedzieć ponownie. No. Bycz. Bycz, bycz, bycz. Oj, mm. Exercises. Hmm, dobra, tak jakby co, to sobie skopiuję ten numer i wracamy na... Press return. Gdzie jest return? Tu nie ma returna. To wpiszę, nie wiem, coś status home.
Nie wiem, napisałem, że to serializacja, no ale ja się nie znam. Hmm. Chcemy wiedzieć więcej, jakieś spiski tu się robią. Jakieś... Aha, to, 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 to mamy. But there is... I co w ogóle co, jeśli dostanę z pięćdziesiąt maili, mi się skrzynka zawali? Hmm, nie no, tak to nie. Hmm. I teraz nie wiem, co zrobić. No to wracam za chwilkę. Przerwę nagranie i zobaczymy, czy nie wiem, może ten plik istnieje gdzieś tam. Poszukam go. <laughs> Okej, jestem. Eee, okazało się, że plik e, TARP, Serials and Copying, został dosłownie e, pobrany na mój pulpit. E, I możemy przeczytać, co tu się znajduje. E, tending to desire mm, to network. Hmm. Our machine mother is herself a network. Okay. She controls all organic infrastructure, architecture. Aha. Get a copy with serialization pulses and desire safely and quickly for serialization. Hej. Eee, hmm. A to co to w ogóle, co tu jest napisane? Eee, uh, they share no essential components. Hmm. Huh? Collect data, write a new story, make music, tell your friends. Avoid other subserials. Okej.
Stay with healthy friends. Hmm. Tak, i tutaj jest krzyżóweczka. Eee, I ja... U, coś dzieje? Tak. Spróbuję <laughs> ją wypełnić. Eee, to będzie karkołomne i prawdopodobnie, prawdopodobnie bezużyteczne. Eee, I tak, to na pewno będzie C... Tus... Tu, tus, Tusk. C Tusk. Mm. The late inventor of the modern serialization technique. Technician chyba Stanton, nie? Stanton? Albo przynajmniej tak, tak e, sądzę. The first institute to invent serialization. The... Mm, oj, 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 co mi się tu... Yy, tyk. Yy, I tak. Tapenik to jest Memorial College. Eee, to jest naprawdę zabawne, że gram w okienkowej grze. To się nie jedno okienkowe, tylko wielo. Ach. Um. Gdzieś to było o tym mowa. Tu jest Allen Memorial. Ale to jest nie, to nie jest instytut. Eee, some pointers. Eee, hmm. Nie, bo to jest... To, to... Jeszcze popatrzmy tutaj. Knowledge Architecture Institute. Tam było bardzo dużo instytutów i prawdopodobnie to był, jak pisze Brin, czy C Noob, Ty. A jak pisze Institute. Pech, super, ale wyszukiwarka, nie no. Najlepsza. Hmm. To jest New Developer. To jest tak, Stan... Stanton. Tak, ee, ta. Mm, jak się nazywa? Post. mister Postman. To był mister Sandman z piosenki Brin, yep. E, tak. B. Rin. Teraz chodźmy tu. Uh, the labeling system used on storage units unfortunately targeted by unauthorized technicians. Labeling system.
Serializacja? Nie. Eee, a sub serial. Hmm. Subserial pasuje. Hmm. Targeted by... Dobra, poczytajmy, co ta laska tutaj miała. Znaczy Tiera. Tiery, Tiera. Hmm. Eee... Machine... Ej, ja nie przeczytałem. Hmm. Transmission. Za długie. Tak. Tu jest Cetus. Hmm. A sprawdźmy, co, co Cetus ma do, <laughs> na ten temat do powiedzenia ogółem. Czyli serializacji. Eee, hmm. A s, nie pas... Nope. A synthetic. Hmm. I don't know. Sprawdzimy subserial. Dobra. I teraz wychodzi nam tarb. A, co to może być? Unis.
Mm, stne to raczej to nie. O to po co mi jakiś fan paz... Aha. Down. <laughs> Coś po chińsku, no to tak, czy tam po japońsku, whatever, ja się nie znam. Eee, nie no, świetnie. K at. Hmm. Tarp. A jeśli syn Tarn, może. A. Hmm. Łyk coli? <laughs> Eee, no naprawdę nie mam pojęcia, co tu może być. No. Tak dla... E, Cassandra nam odpowiedziała. Hmm. I tak, dostaliśmy to. I tutaj nam każe tam. To jest fun puzzle, yeah. Total, totally fun. Hmm. Local values? Hmm, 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 hmm. I've no fucking idea. <laughs> Nie no, nie wiem, nie wiem. Websender. Naprawdę jakaś organizacja i super, nasza strona nie działa, nic tam nie działa, czeknąć się nie da, bo to też nie działa, bo capture error. Ech. Hmm. Ale wróćmy do serializacji. No nie wiem, nie wiem. Hmm. A jak piszę, nie wiem, label, nope. System, nope. Status Santon Brin. A może to jest Tara na przykład. Ups. Nie. Jest świetnie. No co, nie piszesz mi teraz?
Hmm. No dobra. Eee, <laughs> to by było na tyle w tym odcinku. Jak znajdę solucję, ewentualnie coś innego, nie wiem, pogrzebię trochę w wolnym czasie, eee, to postaram się tą zagadkę rozwiązać. Mam nadzieję, że ta gra ma więcej jeszcze do zaoferowania niż tylko maile typu mail, sorry, gościu, nie idź tam i tak dalej, nie? No cóż. Eee, mówię, na razie tyle, <laughs> więc niestety nie obiecuję, e, że następny odcinek pojawi się w przyszłym czasie. E, znaczy pojawi się oczywiście w czasie przyszłym, ale jak bardzo daleki tego, to nie wiem. E, no. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania i komentowania e, pod filmikami. Mm, cześć.